Rozwój turystyczny, gospodarczy, przemysłowy, urbanistyczny, ale zupełnie oczywiste i naturalne. Ale przy świadomości tych procesów pojawia się pytanie, jak dbać o dziedzictwo kulturalne, jak dbać o dziedzictwo historyczne, tak żeby nie zaprzepaścić, nie zniszczyć tej wartościowej bardzo tkanki, żeby jej nie spłycić, ale równocześnie, żeby stała się atrakcyjna dla przyjeżdżających turystów i równocześnie oczekiwana przez mieszkańców. Do takich miejsc zdecydowanie należy Kraków. Zawsze zajmował bardzo ważne miejsce na mapie Polski, tej historycznej, kulturowej, religijnej. Kraków to miejsce, gdzie przyjeżdżało i nadal przyjeżdża bardzo wielu turystów. Ale nie jest to grupa jednorodna. Oczywiście są w Krakowie takie miejsca obowiązkowe, które każdy odwiedzić musi. Ale przecież miasto ma olbrzymi potencjał i może zaoferować atrakcyjne destynacje dla bardzo wielu turystów, dla osób, które z bardzo różnych powodów przyjeżdżają odwiedzić Kraków. Polska od zawsze była wielonarodowa i wieloreligijna. Kraków tego najlepszym przykładem. W mieście mamy chrześcijan w każdej możliwej odsłonie. No, oprócz katolików, których jest najwięcej, też protestanci. Na przykład na ulicy Grodzkiej kościół świętego Marcina jest obecnie ewangelicko-augsburski. A kościoły i obrządki wschodnie na ulicy Szpitalnej, na ulicy Wiślnej, a nawet ślady w polichromii na samym Wawelu. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę tylko katolików, to i tak jest tutaj olbrzymia różnorodność. Duży ślad pozostawili na przykład Włosi. Nie zawsze bezpośrednio, ale w Krakowie mamy wszystkie niemal możliwości i rodzaje zakonów założonych w Asyżu na regule świętego Franciszka. Pierwsi do Krakowa przybyli franciszkanie konwentualni, potocznie w Krakowie zwani czarnymi, to od koloru habitów. Biskup wyraził zgodę, kapituła dała grunt, no i franciszkanie założyli swoją pierwszą placówkę, klasztor, kościół, który nieprzerwanie do dzisiaj działa. Oczywiście kolejne stulecia nakładały kolejne warstwy dekoracyjne, upiększały świątynię, upiększały kościół, aż do XIX wieku, gdzie najbardziej spektakularny remont i do niego przyczynił się między innymi Wyspiański.
Ze swoimi witrażami, ze swoją polichromią. <laughs> W kościele zrobił całe mnóstwo łąk, zagajników, a mało tego, wpuścił stado niemal sensualnych aniołów. Kolejni do Krakowa przybyli Bernardyni. Jan Kapistran zaszalał z żarliwością kazań, no i biskup Oleśnicki nie miał wyjścia. Zaordynował kościół i klasztor na Stradomiu. Najpierw był drewniany, a potem z czasem, z wiekami rozbudował się do wersji barokowej i tak jest do dzisiaj, z wyjątkowymi płótnami Lekrzyckiego w środku. Potem już w XVII wieku do Krakowa przybyli reformaci. Najpierw osiedlili się na Garbarach, potem znacznie bliżej murów krakowskich. Kościół, klasztor, jak to klasztor, jak to kościół, zgodny ze zreformowaną gałęzią franciszkańską, a bardzo ubogi, bardzo stonowany, ale u reformatów w kryptach wykształcił się specyficzny mikroklimat. Spowodował, że zwłoki zmarłych, którzy tam byli właśnie pochowani, nie rozkładają się. Czasem krypty są otwierane, czasem krypty można zwiedzać. Mnie najbardziej wzrusza widok małej dziewczynki. Utopiła się w Wiśle i przez nieco tylko przymknięte oczy sprawia wrażenie tak, jakby obserwowała odwiedzających i lekko się do nich uśmiechała. W XVII wieku, ale pod koniec, przybyli do Krakowa także kapucyni. Osiedlili się na obrzeżach miasta. Wystrój kościoła? No, tak jak konstytucje kapucyńskie nakazują. Bardzo surowy, bardzo ascetyczny, ale bardzo ciepły w kolorze drewna. Z charakterystycznymi elementami, na przykład dłonią trzymającą krzyż. Ta dłoń przytwierdzona jest do ambony. Co w środku? W środku dwie słynne figury Matki Bożej. Pierwsza to tułaczka. 5 lat szukała miejsca, gdzie mogłaby osiąść, no i w rezultacie dom swój znalazła w kościele kapucynów. Druga figura to słynna Matka Boża Loretańska. Jedną z większych grup narodowych i zarazem religijnych w Krakowie, obok katolików, byli Żydzi. Najbardziej ta społeczność kojarzy się z Kazimierzem. Ale pamiętać trzeba, że gmina żydowska istniała też na Podgórzu, a i wielu Żydów mieszkało w zupełnie różnych zakątkach Krakowa, niezależnie od terenu jednej czy drugiej gminy.
Przyznać trzeba, że to jednak Kazimierz Krakowski najbardziej kojarzy się z dziedzictwem kulturowym Żydów. Dzielnica ta przez wiele lat była programowo zaniedbywana. Obecnie odzyskała swoje piękno. Kolejne synagogi przywracane są do dawnej świetności. Wiele z nich jest otwartych, a część również czynnych. O, tutaj trzeba zwracać uwagę, gdy planuje się zwiedzanie takiej synagogi, aby nie zaplanować wejścia do środka, a na przykład w szabat albo inne święta. Trzeba też pamiętać, by mężczyźni, którzy wchodzą do synagogi, zawsze mieli nakrycie głowy. O, takie są wymogi religii. Ta zasada obowiązuje również, gdy planujemy zwiedzanie cmentarza żydowskiego. Tam też mężczyźni wchodzący na teren cmentarza powinni mieć nakrycie głowy. Są też takie budynki, które pierwotnie służyły społeczności żydowskiej. Obecnie na stałe wpisały się do krajobrazu Krakowa, ale nie pełnią już swojej wcześniejszej funkcji. Na przykład Wielka Mykwa. Teraz jest tam kawiarnia, restauracja, miejsce spotkań i propagowania dziedzictwa kultury żydowskiej. No i tak krakowski Kazimierz stał się destynacją oczekiwaną i lubianą przez turystów, przez filmowców, ale także przez osoby, które powracają do miejsca swojego urodzenia, także przez osoby, które po prostu praktykują judaizm. I tutaj pewne wyzwania dla gospodarzy miejsca. Przede wszystkim edukacja, przede wszystkim przewodników, którzy prowadzą indywidualnych turystów, również grupy. Przecież zwiedzać można, ale i trzeba z poszanowaniem zasad religii. Pojawiają się też inne problemy. Niezależnie od powodu przyjazdu na Kazimierz, w którymś momencie turyści zaczynają być głodni. Oferta gastronomiczna tej dzielnicy jest przebogata, ale też wiele restauracji marketingowo promuje się, wykorzystując hasła kuchnia żydowska, kuchnia aszkenazyjska, kuchnia koszerna. O, niestety w menu najczęściej nie ma to nic wspólnego z koszernością. Skrajnym przypadkiem jest wieprzowina po żydowsku. Ale wykorzystanie terminologii związanej z dziedzictwem kulturowym miejsca trochę niefrasobliwie, trochę nieświadomie może wprowadzić w błąd. O, przecież osoby, które praktykują judaizm, oczekują, że w restauracji, która na szyldzie ma napisane koszerna, faktycznie menu będzie koszerne.
Ale też turyści, którzy z judaizmem nie mają nic wspólnego, a chcą po prostu poznać dziedzictwo i kulturę żydowską także poprzez smak, zostają wprowadzeni w błąd. Ta zasada obowiązuje nie tylko w odniesieniu do judaizmu. Przecież Kraków jest generalnie miejscem pielgrzymkowym, jest miejscem dedykowanym dla turystyki religijnej. Jan Paweł II albo święta Faustyna także przyciągają turystów, niekoniecznie religijnych, czasem tylko chcących spróbować kremówki wadowickiej. Zatem ważne wyzwanie dla gospodarzy miejsca. Przystosować tak przestrzeń, aby była komfortowa zarówno dla turystów, jak i osób praktykujących konkretną religię. Kolejnym trudnym tematem dla Krakowa są zabytki pozostałości po Forcie Kraków. To są XIX-wieczne zabudowania austriackie. Potem były wykorzystywane również w czasie I i II wojny światowej. Po II wojnie światowej zostały odmilitaryzowane. No i tak sobie spokojnie i po cichutku popadały w ruinę. Zupełnie niedawno miasto Kraków oraz konserwatorzy pochylili się nad problemem, pochylili się nad tymi zapomnianymi zabytkami. Jeden fort po drugim zostaje przywrócony do dawnej świetności, ale z zupełnie innym zastosowaniem, z zupełnie innym przeznaczeniem. I tak na przykład Fort Kościuszko jest siedzibą pewnej znanej rozgłośni radiowej, ale też jest tam Muzeum Kościuszkowskie. Fort Jurgów to oddział Muzeum Kraków, a w Forcie Borek obecnie jest Biblioteka Piosenki Polskiej. Dziedzictwo historyczne w Krakowie, no to jest zupełnie oczywiste. Ale oprócz tego wielowiekowego dziedzictwa historycznego mamy także takie zabytki, które zabytkami zaczęły być zupełnie niedawno. Do nich należy na przykład kultowy niegdyś hotel Cracovia, no ale też Nowa Huta. Jeszcze zupełnie niedawno była to zwyczajna noclegownia dla pracowników kombinatów. I do tego jeszcze ta dzielnica nie cieszyła się jakąś wyjątkowo pochlebną opinią. Była po prostu niebezpieczna. Teraz Nowa Huta, a dokładniej Stara Nowa Huta, stała się fantastyczną atrakcją turystyczną. Można historię PRL-u poznawać, odwiedzając na przykład mieszkanie nowohuckie, takie utrzymane w klimacie lat 60., albo zwiedzać Nową Hutę, jeżdżąc kultowym, znowu kultowym ogórkiem, albo Trabantem, albo małym Fiatem. Nowa Huta to także teren, który jest bardzo zielony, a więc jest to przestrzeń atrakcyjna dla rekreacji i dla wypoczynku. Ciekawie kształtuje się wykorzystanie kultury ludowej wsi podkrakowskich, które z czasem zostały wchłonięte przez miasto, stając się zwyczajnymi osiedlami. Na przykład Bronowice. Dzisiaj z architektury wiejskiej w Bronowicach właściwie nic już nie zostało. O, może jedynie Rydlówka. Obecnie jest to oddział Muzeum Krakowa. Ale Bronowice doskonale wykorzystały swój potencjał, swoje ludowe dziedzictwo. Tak pięknie odmalowane w Weselu przez Wyspiańskiego. Analogiczna sytuacja jest też na przykład z wsią, z dawną wsią Mogiła, teraz dzielnicą Krakowa, albo Półwsie Zwierzynieckie. Wszyscy krakowianie doskonale znają legendę o pannach zwierzynieckich, które uciekały z klasztoru, albo twórczość, fantastyczne przyśpiewki słynnego zwierzynieckiego Makino. Do różnych grup turystów oczekujących różnych atrakcji, Kraków i jego mieszkańcy generalnie są przyzwyczajeni. Rosnąca rozpoznawalność miasta, ale też coraz większa oferta udogodnień, na przykład tanie loty, powodują, że Kraków staje się bardzo rozpoznawalną i oczekiwaną destynacją, zwłaszcza dla turystyki weekendowej. Niezależnie od tego, czy gośćmi naszymi są turyści krajowi, czy też zagraniczni i to z całego świata. Kraków plasuje się w czołówce miejsc bardzo chętnie odwiedzanych. Na pewno sprzyja temu coraz szersza i coraz większa oferta, wachlarz propozycji. Festiwale, koncerty, wydarzenia kulturowe, cykliczne, ale także jednorazowe. Historia, przeobrażenia społeczne, różnorodność narodowa, różnorodność religijna to wszystko zawsze zostawia ślady w krajobrazie kulturowym. Ważne jest, aby o te ślady, o to dziedzictwo właściwie dbać, aby opowiadać o nim w sposób prawdziwy, bez przekłamań, bez farbowania, bez bajkowego upiększania, bo tylko prawdziwa opowieść jest piękna, jest atrakcyjna. Wówczas okaże się, że to, co pozostawili nasi przodkowie, jest fantastycznym medium. Medium, które doskonale sprawdza się na przykład w branży turystycznej, kulturowej, eventowej.
Cóż, zapraszamy do Krakowa.